Witajcie, moi drodzy. Zrobię dla was taki filmik. Na początku nie wiem w sumie, jak go nazwać, ale jak będzie nazwany, tak będzie nazwany. Natomiast o co chodzi i w jakim to celu robię ten filmik. Słuchajcie, ostatnie lata zauważyłem wysyp masy po prostu różnych filmów z racji tej, że czarnoprochowce, jak widzicie, się zrobiły bardzo popularne. Wiele osób je kupiło, więc zaczęło sobie myśleć, no to czemu ja nie mogę powiedzieć czegoś na temat czarnoprochowca, albo jeszcze lepiej pójdę o krok dalej no i zrobię poradnik w ogóle, bo w sumie wiecie, mam już od pół roku, to znaczy, że już wszystko kurde wiem o tej broni i w ogóle. Natomiast powiem wam tak, jak chcecie, napiszcie w komach, że chcecie zobaczyć super poradnik. Nie chcę obrażać tej osoby, aczkolwiek no ta osoba, jak tu powiedzieć delikatnie i bez obrazy kogoś, powiedzmy tak, ostro popłynęła. Tak ostro popłynęła, że gdybym pracował w policji lub w jakichś takich służbach, natychmiast wysłałbym radiowóz do takiego pacjenta, zabrał mu nawet widelce z domu. Ale to już jest tylko moja opinia. Więc jeśli chcecie zobaczyć taki super poradnik, ala poradnik, pseudoporadnik takiego człowieka, dajcie znać w komach, wkleję wam linka. Natomiast, co powinniście wiedzieć? Po pierwsze, jest to kury broń. Nie zabawka, nie przestarzała broń, która, nie wiem, jakimś, tak jak ten człowiek powiedział, dziwnym cudem po 100 paru czy 200 latach już jest niegroźna, że z niej, jak on to podał w porównaniu, więcej ludzi ulega wypadkowi od piły tarczowej czy jakoś tak, niż ludzi ginie od postrzału z broni czarnoprochowej. Niech się zastanowię. Może dlatego, że ludzie może nie są aż takimi debilami w tym kraju i nie biegają po ulicach, nie rozwiązują swoich problemów, strzelając do innych, no, z broni palnej. Natomiast Jakby to powiedzieć, porównał wypadki do przyczyn naumyślnego użycia. Wiecie, no, używając piły tarczowej, czy szlifierki, czy innej rzeczy, nigdy nie jesteście w stanie przewidzieć, czy wam tarcza nie pęknie, czy się coś nie urwie, nie obluzuje i tak dalej. Natomiast śmierć od broni polega na umyślnym skierowaniu lufy i odpaleniu jej w kierunku pacjenta. Nie wiem, jak można robić to inaczej. No owszem, zdarzają się wypadki przy, no powiedzmy na zasadzie, bo jakiś tam człowiek nie zachował ostrożności, albo no i nie wiem, strzelał z niej powiedzmy z patronów, bo też o tym chcę wspomnieć, ale to za trochę. No i gdzieś tam została jakaś iskierka, jakiś żar, te sprawy, no i zrobiło się to, co zrobiło. Więc prosta sprawa. Wracamy. To jest broń palna. Pełnoprawna, pełnosprawna broń palna. To, że nie ma amunicji scalonej, czyli zaraz wam pokażę jakiej. Ja tu mam takie stare różne rzeczy. <laughs> No przyjmijmy takiej, no nie? To nie znaczy, że ona nie może wyrządzać krzywdy i nie może robić, że nią nie można robić czegoś złego. Nie będę mówił innych słów, bo wiecie, tam YouTube zawsze ogranicza, kiedy się używa pewne słowa. Natomiast broń sama nie zabija. Jakoś nigdy, naprawdę nigdy nie widziałem i nie spotkałem człowieka, który widział, żeby pistolet, rewolwer lub cokolwiek z tego gatunku samo biegało po ulicy i robiło zło lub złe rzeczy. Więc, moi drodzy, to, że ta broń ma bęben, który zastępuje taką łuskę, bo tu zakładacie po prostu spłonkę, tu sypiecie proch, tak jak do tej łuski się sypie proch normalnie, jeśli ktoś z was elaboruje. Wpycha się tu, potem mocuje, no nie wiem jak to nazwać, no wkłada się pocisk, tak samo się tu wkłada pocisk, można dognieść go pobojczykiem, można zrobić to na prasce. Natomiast jest to tak samo zabójcze połączenie jak współczesna broń.
Owszem, jest bardziej w niektórych przypadkach zawodna, za to ja uważam, że jest bardziej w pewien sposób zabójcza, bo standardowa amunicja we współczesnej broni ma albo miedziany, albo mosiężny kołnierz. Nawet spotkałem się, nie wiem jakim cudem, z żelaznym, czy jakimś tego typu żelaznym, no nigdy nie sprawdzałem, ale srebrny był ten kołnierz, czyli tak zwany Full Metal Jacket, czyli FMJ. Czyli pocisk po prostu zamknięty w jakimś kołnierzu. A pocisk się składa zazwyczaj, ten kołnierz kryje nic innego jak o pewnej twardości ołów wlany lub tam jak go wsadzili, tak go wsadzili, nie produkuje amunicji takiej, więc nie wiem. Natomiast do takiego możecie odlać sobie dosyć mocno twardy ołów. Jeśli odpowiednio obrobicie ten pocisk, może on bez problemu tu wejść, natomiast jeśli są nadkalibrowe, jak często kule, czyli jak tu mamy kaliber 4,4, a mamy kulę 4,54 albo coś w tym stylu, no to wiemy, że przy wsadzaniu musimy tą kulę zgnieść tak, żeby się na bębnie nam wyciął pierścionek, taka obręcz. Jeśli ona jest równa ze wszystkich stron, nie musicie się martwić, że wam jakaś iskra wpadnie, bo po prostu jest prawidłowo zalokowany pocisk. Natomiast musicie pamiętać, zwracać uwagę, że przy wkładaniu takiej kuli, jeśli ten pierścień zrobi się bardziej w taki księżyc, wiecie, taki półksiężyc, coś w tym stylu, istnieje taka możliwość, że kula była nieprawidłowo albo odlana, albo jakaś menda wam to obtoczyła byle jak, byle do przodu i po prostu ta kula nie trzyma okrągłości, że tak powiem, kulości. Nie jest kulą, tylko jest czymś w podobie kuli i może przepuścić gazy. Przy wystrzale jednego mogą te gazy się sprężać, jak wiecie, tu robi się po prostu pochodnia. Gigantyczny palnik na ułamek sekundy. Czemu palnik mówię? Bo moi drodzy, jak zdejmiecie sobie bęben po, powiedzmy, tak jak ja mam po już chyba 1000 parę strzałów z tego sprzętu, jak nie więcej. Znaczy poszło u mnie tu w ogóle ze 3-4 kilo prochu, więc nie wiem ile to strzałów. Ja napierdzielam, brzydko mówiąc, bęben po brzegi, kula, ewentualnie smar, jeśli planuję więcej strzelać, i z niego strzelam.
Natomiast tu u góry rama i tu oś bębna, na której się bęben znajduje. Jeśli wyjmiecie bęben, zamkniecie tą oś, zobaczycie takie małe nacięcia, jakbyście piłką wzięli do metalu, sobie to nacięli. To jest nic innego jak wypalony wręcz metal od strzelania. Można to nadpawać na zwykłych stalowych sprzętach bardzo łatwo, na nierdzewce jest troszkę trudniej, ale dla człowieka nie ma nic trudnego. Albo może raczej tak, na tę chwilę z tymi rzeczami nie ma już rzeczy niemożliwych. Druga rzecz, a raczej kolejna. Pacjent na tym filmie twierdzi, że z takiej zabawki, bo on to twierdzi, że to jest zabawka, wiecie, można sobie postrzelać na grillu. Chyba z kapiszonowca, bo chcę zaznaczyć wam, że z wiatrówek nawet wam teoretycznie nie wolno strzelać na posesji, ani łuków, ani z niczego, nawet za bardzo z procy nie powinno się strzelać, bo nigdy nie wiecie, gdzie takie coś se poniesie. Natomiast już pomijając wiatrówki o pewnej mocy typu 16 jouli, które raczej nie powinny wyrządzać krzywdy i raczej nie powinny nikogo zabić, no bo z takiej trochę ciężko, chyba że wleci to przez oczodół i poleci trochę dalej, uszkadzając mózg i sprawiając długotrwałe, przykre komplikacje zakończone finiszem takiej osoby. Natomiast strzelając już sobie z takiej zabawki, jak on to powiedział, a tak naprawdę broni, w domu, na posesji, na grillu, na polu, w lesie, gdziekolwiek, gdzie nie macie ustosunkowanego prawnie miejsca typu strzelnica lub teren strzelecki, popełniacie przestępstwo i jak sobie otworzycie, że tak powiem, kodeks karny i tym podobne, bez problemu znajdziecie, jakie bonusy dostaniecie od państwa za zabawę takim czymś, gdziekolwiek, gdzie nie wolno tym się bawić. Natomiast tak, można rekreacyjnie strzelać na strzelnicach lub terenach wydzielonych do strzelania z takiej broni. Tak, ta broń potrafi bezproblemowo pozbawić zdrówka i czegoś więcej. Tak, to jest fakt. Co jeszcze mogę powiedzieć? No ten człowiek, widzę, no chyba w ogóle pojęcia nie miał za bardzo o broni. Bo chciałem też zaznaczyć, że on no, stwierdził, że to już jest przestarzałe i to już chyba nie da rady kogoś krzywdzić. To zaznaczę wam, że nawet dzisiaj wyrobiony nóż kamienny czy nawet, nie wiem, strzała z grotem kamiennym potrafi zdziałać to samo, co 2000 i wcześniej lat temu, więc ja tego kompletnie nie umiem zrozumieć, co w głowach takich ludzi w ogóle siedzi, albo raczej jakie gówno, czy jak niscy są i ich mózg jest blisko dupy i gówna się macza. Bo dla mnie coś, co było skuteczne nawet i milion lat temu, czyli kamień, kurczę, rzucony człowiekowi z procy, takiej wiecie, machanej na sznurze, w czerep, skuteczny jest, no milion lat ja przesadzam, wiecie. Chodzi mi o to, że nie ma czegoś takiego jak data przydatności broni. Mam nadzieję, że to berety jakieś zrozumią, a nie będą zaraz wypisywać. Milion lat temu nie było broni. Milion lat temu wielu rzeczy nie było. Dobra, słuchajcie. Jest to broń. Nie podlega to dyskusji. Jest to broń, za którą możecie pójść siedzieć. Mimo że jest bez pozwolenia, musicie jej używać zgodnie z prawem, jakie znajdziecie sobie nawet i w internecie. Natomiast jeśli macie z tym problem, możecie udać się na komendę, chociażbym tego nie robił, bo na komendzie jak się dowiedzą, że wy nie macie bladego pojęcia, co z takim sprzętem, gdzie i jak i kiedy, to może się zdarzyć, tak jak już był taki przypadek, że wpadną do was do domku i zabiorą wam wszystkie te zabawki. Natomiast jeszcze szybciutko na koniec wrócę do tematu patronów, bo ostatnio padł gdzieś temat patronów, bezpieczeństwa i tak dalej. Słuchajcie, w teorii ta broń sama nie może wypalić wam przy ponownym ładowaniu. Wiecie, wystrzeliliście, sypiecie proch, ładujecie. Nie powinna. Jest to naprawdę tak znikome ryzyko, że aż po prostu nierealne. Natomiast jeśli używacie papierowych patronów, czyli jakby wam to powiedzieć, bibułek od fajek zwiniętych tak, byście mogli tam nasypać proch, wsadzić sobie kulę, a potem to wsadzić tu, zagnieść i tak dalej. Jest to fajne z pewnej strony, bo wiele osób myśli sobie, że o wow, mam takie jakby prawie już scalone naboje i mogę sobie szybciej ładować. I owszem, pierwsza faza tak, pierwszy bęben naładowany idzie w miarę szybko. Tylko nikt nie myśli o pewnych dwóch rzeczach. Pierwsze, Te bibułki, zależy jeszcze jakiej jakości, bo są i też gównianej jakości, potrafią się bardzo niedopalić, zostawić tam kupę syfu w bębnie, który tak naprawdę powinniście wyczyścić. Dużo więcej problemu sprawia z czyszczeniem na polu strzeleckim, czyli na strzelnicy, niż po prostu wsypanie kolejnej porcji, kolejnej porcji i kolejnej porcji prochu do bębna. I jeszcze jedna kwestia. Sam byłem tego świadkiem. Mam takiego znajomego, który już się wyleczył z patronów, co prawda, ale zagorzale jak zobaczył po kupnie takiego sprzętu, że można sobie zrobić takie patrony, on sobie kupił takie pudełeczka na te patrony, no czego on tam sobie nie narobił. I owszem, przez jakieś prawie pół roku udawało mu się strzelać bez żadnych wypadków. I może dlatego też go trochę to zwiodło, spowodowało to, że nie myślał aż tak jak należy. I któregoś razu na strzelnicy, dzięki Bogu, nic się nie stało, ale dało to wszystkim czarnoprochowcom, którzy byli z nami, dużo do myślenia na temat patronów. Załadował chyba po czwartym opróżnieniu bębna kolejne te patrony. Zagniótł i gdy już wziął tą broń i chciał już wycelować w tarczę, jeszcze ona była bardziej skierowana w ziemię, w piach, no bo to na stanowisku byliśmy. Jebut twoja mać, jeszcze nawet palca na spuście nie położył, ani kurka nie odciągnął. Okazało się, jakimś w ogóle dziwnym trafem, że akurat w komorze obok, bo nie tej co lufa, tylko tu obok, doszło do zapłonu. Widocznie patrona kawałek zostało właśnie takiego żarzącego się, tlącego kawałka papieru. I jeśli macie trochę pojęcia o tym, co potrzeba, by proch się odpalił, jakiej temperatury, jak mocnej iskry i żaru, o jakiej mocy, to wiecie, że na żarzącą się delikatnie rzecz, wiórek, możecie posypać czarny proch i on się może nie odpalić od razu, bo temperatura jest za mała, on może nawet ten proch zagasić to. Ale zdarza się, że najdzie gdzieś w kominek, gdzieś się trochę, wiecie, wepchnie tego papieru przy wystrzale, bo jak wiecie, przez kominek też gazy uciekają, mimo że z kapiszona strzelacie, to z powrotem też coś tam ucieka. Najdzie tego szajsu, tli się tam to małe gówno I sypiąc proch lub wkładając kolejnego patrona, możecie spowodować to, że już ubijecie, już szczęśliwie tego i on pod wpływem pewnego czasu narażenia na tą iskierkę tlącą się odpali wam. Tak samo bardzo bym doradzał uważać, że na przykład strzelaliście z patronów, a potem se stwierdzacie, no skończyły mi się patrony, ale mam prochownicę i wiecie, no odpalę sobie, znaczy wiecie, posypię sobie jeszcze tam te komory i postrzelam sobie jeszcze parę razy. Jak to, że patron wchodząc w bęben jest w papierze i jest w stanie w miarę zagasić ten żarek, tak sypiąc bezpośrednio do bębna proch, a niech tam będzie żarek, to nie dość, że wam ten proch buchnie jak wulkan w twarz, to jest dzika szansa, że płomień dostanie się jakimś cudem do prochownicy i zrobi kabum. I będzie niewesoło. To są takie moje opinie. Natomiast zaraz wam też nakręcę w podobnej perspektywie na temat drugiego filmiku, który dostałem od innego widza, jak zabezpieczać sobie taką broń. Po prostu ręce opadają. Na razie i do następnego filmiku.